Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy sobie o rodzajnikach, jakie wyróżniamy w języku francuskim. Będą to rodzajniki nieokreślone i określone. Czym w ogóle taki rodzajnik jest? Rodzajnik określa nam rodzaj rzeczownika. W języku francuskim wyróżniamy dwa rodzaje: rodzaj męski i żeński. W przeciwieństwie do języka polskiego nie istnieje tam coś takiego jak rodzaj nijaki. Zaczniemy sobie od rodzajników nieokreślonych. Pierwszym rodzajnikiem będzie rodzajnik żeński, którym jest une. Przykładem rzeczowników o rodzaju żeńskim jest na przykład une fille, dziewczyna, une femme, kobieta, une famille, rodzina, czy une mère, matka. Rodzajnikiem nieokreślonym dla rodzaju męskiego jest un. Parę przykładów dla rodzajnika męskiego. Na przykład un homme, mężczyzna, un garçon, chłopiec, un fils, syn, un chat, kot. Liczba mnoga dla rodzajnika nieokreślonego zarówno dla rodzaju męskiego, jak i żeńskiego jest to deux. Teraz pora na parę zastosowań rodzajników nieokreślonych. Używamy ich na przykład, gdy o rzeczowniku jest mowa po raz pierwszy, gdy rzeczownik nie jest określony przez kontekst lub sytuację, gdy rzeczownik nie jest znany piszącemu czy mówiącemu, gdy rzeczownik ma wartość reprezentatywną. Teraz przejdźmy do rodzajników określonych. Wyróżniamy rodzajnik określony żeński la i rodzajnik określony męski le. Liczba mnoga dla rodzajnika określonego w przypadku rodzaju męskiego, jak i żeńskiego jest to le. Rodzajników określonych używamy, gdy mówimy o znanej rozmówcy rzeczy. Używamy je, kiedy mówimy o preferencjach bądź naszych przyzwyczajeniach. Stawiamy je przed nazwami języków, przedmiotów szkolnych, pór roku, kolorów, przed nazwami substancji, materiałów, właściwości, przed nazwami kontynentów, państw, nacji, przed nazwami dużych wysp, dużych regionów, nazwami niektórych świąt bądź przed datami czy tytułami osób.